Dokument został podpisany przez proponowanych przez nas członków kapituły i desygnowanych doradców. Czekamy już tylko na podpis Sheili de Tancarville.
Bez królewskich pieczęci będziecie mogli co najwyżej desygnować doradców pastuchom.
To prawda, wasza wysokość.
Sheila de Tancarville nie powinna w ogóle podpisywać tego dokumentu.
Triss Merigold! Jednak zdecydowałaś się przybyć.
Tancarville ma na rękach królewską krew. Nie może zasiadać w kapitule.
To kłamstwo!
Masz coś na poparcie tych oskarżeń, Merigold?
Są świadkowie, którzy potwierdzą, że Sheila de Tancarville stoi za zabójstwem Demawenda i Foltesta.
Przedstawiciele przyszłej rady i kapituły. Sheila de Tancarville winna być aresztowana i osądzona. Jeśli oskarżenia są prawdziwe, zostanie skazana na śmierć.